Siemaneczko, dzisiaj czytanie skilli. Na początek wbijamy sobie skill na G. M chyba 8, tak jak kojarzę. Mamy 40 zwoi egzo. No, mamy 40 zwoi egzo i przygotowane 40 KU czarowane ostrze. Było to robione po tym, jak robiłem sobie postacie na zwoje. Wbiłem tam 60 i dostawałem za to, za misję. Na 60 dostawałem zwoje, które przykładałem przez depo. No i jak widać, dość kiepsko to wchodziło, moim zdaniem. I potrzebowałem dodatkowych jeszcze 10 książek, bo wbiło mi tylko na M10, a nie na G. Zaraz będzie pokazane tutaj już 10 ostatnich z M10 na G1 z radami. Rady były dropnięte podczas eventu wielkanocnego. Tutaj takie właśnie, nie pokazywałem tego wcześniej, jakoś przeoczyłem to, nie pamiętam. No ale postanowiłem tutaj to upchnąć, te czytanie skilla na G. Już jakiś czas temu to było, w maju chyba, albo kwietniu. Ale dobra, już nie wiedziałem, znaczy nie wiedziałem, zapomniałem gdzieś dodać to czy coś. Dobra, teraz przechodzimy do głównego wątku, czyli czarowane ostrze P. Czarowane ostrze P wbiłem przy pomocy 35 kamoli. W ogóle skąd wziąłem kamole? Kamole na początku kupiłem. Po łączeniu ceny były różne, w różnych cenach różne rzeczy sprzedawali. Przed łączeniem kamol stał powyżej 20 chyba 1 albo 22, nie pamiętam dobrze. A mi udało się za 17 połączeniu kupić 30 kamoli, 17,5 chyba za kamola dałem. Więc ile? W przeciągu paru dni taka obniżka, więc to była dobra cena. I kupiłem sobie wtedy 30 kamoli, czytałem je. Tam wbiłem na G9, potem już nie chciało mi się zbijać rangi, no i dobiłem rangę do zera i zaczął się event świąteczny. Zająłem się eventem świątecznym. Nie miałem czasu tutaj już wbijać rangi. No i po evencie dobiłem dalej, tam parę kamoli mi zostało, miałem G9. No i niestety nie starczyło. Wbiłem sobie na G10 i potrzebowałem paru kamoli. Albo G9, albo G10 miałem i potrzebowałem jeszcze paru kamoli. I te 5 kamoli wydrobione z Eventu świątecznego sobie przełożyłem, przeczytałem i udało mi się wydrobić, wbić. Tutaj jak widać właśnie z każde czytanie po kolei. Dobra. Co jeszcze? W sumie w tych skillach to tyle. Już wbiłem czarowane ostrze na P. Następnie będę wbijał strach na P. Strach na P wbiję teraz jakoś w najbliższym czasie zacznę czytać Kamola. Co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze? Chyba tyle, no. Odcinek tutaj tuż już się kończy, więc zapraszam do subskrybowania. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Dzięki za uwagę. Na razie.